Gościem ISBnews.TV podczas Kongresu Nowej Mobilności 2023 jest pani Katarzyna Warzywoda, dyrektor sprzedaży w krajach Europy Środkowej i Centralnej Shell.
Dzień dobry.
Proszę opowiedzieć o planach rozwojowych Shella na najbliższy czas w regionie, za który pani odpowiada.
Rozumiem, że interesuje Pana w szczególności zakres nowych źródeł energii.
Nowych źródeł energii, elektromobilności, ładowarek, stacji ładowania.
Jest on rozbudowany i kompleksowy. W tej chwili, jak patrzymy na cały segment podróży, to mówimy oczywiście o punktach ładowania na trasach, więc tak zwanych on the go. W tej chwili Shell posiada 40 punktów ładowania takich publicznych, natomiast plany są w przeciągu najbliższych lat rozwinięcie tej sieci i punktów ładowań do 200 tysięcy takich punktów. Dzieje się to częściowo przez nasze istniejące stacje, mamy ich globalnie 46 tysięcy, natomiast też przez inne punkty, takie jak punkty destynacji, czyli zlokalizowane przy sieciach handlowych, przy hotelach i tak dalej. Patrząc tak na projekty, które się dzieją w naszym otoczeniu i w moim regionie w szczególności, to taki największy w tej chwili to jest współpraca z Tesco na Węgrzech, gdzie do roku 2025 zainstalujemy w 100 lokalizacjach publiczne ładowarki, właśnie przy punktach Tesco. W tej chwili działa 8 takich punktów. Ale oczywiście to jest tylko jeden przykład. Trwają też prace w innych krajach, również w Polsce. Natomiast dużo bardziej mamy rozwinięty w tej chwili taki rodzaj lokalizacji w Niemczech, w Holandii, w Wielkiej Brytanii, na przykład przy sieci Waitrose. To jest jak gdyby jeden aspekt. Drugi aspekt to jest stawianie ładowarek na istniejących stacjach benzynowych. Tak jak wspomniałam, mamy ich globalnie 46 tysięcy i po kolei systematycznie dodajemy tam punkty ładowania. Takim flagowym naszym przykładem i jedynym w tej chwili, gdzie całą istniejącą stację przestawiliśmy z paliw tradycyjnych na ładowarki, to jest stacja Fulham w centrum Londynu, gdzie mamy 9 szybkich punktów ładowania i żadnej opcji zatankowania tradycyjnych paliw. Natomiast patrząc też na dochodowość i łatwość rozwoju, to w tej chwili koncentrujemy się na dodawaniu punktów przy istniejących stacjach. A oprócz tego, z perspektywy klientów B2B, to co oferujemy, żeby ułatwić mobilność, jest to karta Shell Card EV, w niektórych krajach hybrydowa, która umożliwia ładowanie na dużo większej ilości punktów też partnerskich. W tej chwili jest to 500 000 takich punktów na terenie całej Europy. I ta liczba sukcesywnie rośnie. Osiągamy ją w partnerstwie z 370 różnymi partnerami, natomiast to jest coś, co za pomocą jednej karty Shell Card EV klienci mogą z takiego rozwiązania skorzystać.
Wymieniła Pani liczbę 200 tysięcy punktów, ale to rozumiem, że globalnie cała sieć Shella na świecie. A jak to wygląda na terenie, za który Pani odpowiada? Polska na pewno jest największa też z racji powierzchni. Powiedziała Pani o bardzo dużym, dynamicznym rozwoju na Węgrzech, a w pozostałych krajach też tak to ma wyglądać?
Tak, każdy jest jak gdyby segment rozwijamy w swoim tempie, też patrząc na potrzeby rynku. Tak? To, co w tej chwili mamy najbardziej zaawansowane, to punkty akceptowania przez naszą kartę Shell Card. W Polsce tych punktów jest 3000, ponad 3300 w tej chwili i tych punktów jest w podobnej ilości w krajach sąsiednich w Europie Środkowo-Centralnej. Natomiast punkty właśnie te destinations, o których wspomniałam na przykładzie Węgier, to Węgry tutaj wyprzedziły cały mój region, jeżeli chodzi o takie postępy i zaawansowanie prac. W innych krajach, w Polsce, w Czechach, na Słowacji takie negocjacje i dyskusje trwają, natomiast w tej chwili jeszcze nie możemy się podzielić informacjami co do konkretnych podpisanych partnerów. Oprócz tych punktów publicznych, w każdym z tych krajów rozwijamy też prywatne punkty ładowania, tak zwane depoty, które są zlokalizowane w różnych firmach. I tutaj w tej chwili ten mój kraj, w którym takie depoty działają, to są Włochy, gdzie mamy takie istniejące punkty z firmą DHL na przykład, teraz podpisana umowa z firmą Ferrari, więc to jest nasz kierunek również na inne kraje z tego regionu.
Tak szybki rozwój rynku węgierskiego to jest efekt jakichś bardziej sprzyjających przepisów, większej przychylności władz tamtego kraju, czy po prostu tak wyszło, a przepisy nie stoją na przeszkodzie, raczej są stosowane w każdym kraju europejskie niż regionalne, niż krajowe?
Każdy kraj ma swoją specyfikę. To też dotyczy dostępności odpowiednich łączy dostarczających energię elektryczną. Więc jest to rzecz bardzo indywidualna. Natomiast powód, dlaczego Węgry i akurat umowa z Tesco, Tesco jest też partnerem Shell na rynku węgierskim od lat i myślę, że to też w znaczący sposób przyspieszyło tutaj zakończenie rozmów i przystąpienie tak naprawdę do wdrożenia tego rozwiązania przy stacjach, przy sklepach Tesco.
No jak wiemy, od pewnego czasu Tesco w Polsce nie ma, ale może rozmawiacie z jakąś inną siecią?
Zdecydowanie rozmawiamy, natomiast tak jak wspominałam, nie jesteśmy na etapie dzielenia się jeszcze takimi informacjami. Natomiast tak, i w Polsce, i w Czechach, i na Słowacji, również na Węgrzech takie rozmowy na bieżąco, negocjacje się toczą.
W każdym kraju z inną siecią, czy może jedna i taka większa umowa na kilka krajów? Może choć to może Pani zdradzić?
Mogę zdradzić z perspektywy nie punktów destynacyjnych, natomiast tych tak zwanych depotów, czyli zlokalizowanych w siedzibach firm, że mamy zbiorcze umowy z niektórymi firmami, które pokrywają więcej krajów. Niekoniecznie są to kraje z regionu Europy Środkowej i Wschodniej. To jest na przykład DHL, który mamy zarówno na terenie Niemiec, jak i na terenie Włoch. Ale też patrzymy na możliwości w innych krajach. To dotyczy też niektórych firm leasingowych, także te współprace są tak, w różnym zakresie dla różnych krajów.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.